Cześć, siemanko, witam was w kolejnym dniu. Niestety jestem trochę zakatarzony, przepraszam. Grudniowego odliczania, 17 grudnia. Dziś otworzymy sobie oczywiście dwa albumy, <laughs> kalendarze adwentowe i do tego Blaster Boxa z Ekstraklasy. Zobaczymy, co tam wpada, czy to w ogóle warto otwierać, czy nie. Najpierw może otworzymy sobie na szybko matchattax. 16. 17 <coughs> tu jest, dobra. Dajcie znać, co u was słychać. Ja na szczęście już teraz do 4 grudnia mam wolne. Więc możecie spodziewać się trochę większej ilości odcinków. No ile oczywiście zdrowie mi pozwoli i nie rozłoży mnie jakaś choroba. Tu Kevin De Bruyne. <coughs> O Jezu, to jest właśnie to. Przychodzi trochę oblak, przychodzi trochę zimnego i człowiek od razu zakatarzony i jest porażka. Dobra, otworzymy sobie oczywiście tutaj dwie zaległe, czyli no nie wiem, trójeczkę. Może czwóreczkę, czyli Liverpool. Nie fair, na czwórce powinien być Arsenal. Jak ja mam teraz to wyjąć? Halo. Dobra, tak zrobimy. No i popsułem, dobra. Liverpool, wsadzaj się tu. Tam siedź. I gdzie jest 17? 18, czyli 17 będzie tu Burnley. Okej. Najpierw 17 otworzymy, czyli jakby obecny dzień. Matty Cash, Harris, Cunha, Diaz, Badiashile i Aguerd. Guert, okej. Dunk i Hichang. Hihan. A kody, ja nie wiem, czy chcecie kody, jak chcecie, to proszę łapcie. Pyk, pyk. Bo tamtego nigdy nie zbierałem, więc...
Fabinho, Casemiro, Lucas Paqueta, McNeil i Nottingham Forest. Kodzik, jak ktoś chce. No dobra, i lecimy sobie z tym blasterkiem. No mogę już was troszkę obniżyć, żeby było lepiej widoczne. Zobaczymy, co tu jest. 6 saszetek po 8 kart. No dobra. Czyli nie za duży ten boksik. 6 saszetek. Widzę, już tu mamy kartę Pro Elite naszą. Olsen, Podgórski, Matysiak, Dadok. Okej, co my tu mamy? Remakel i <laughs> Artur Jędrzejczyk, którego wczoraj trafiliśmy na karcie z autografem. I kto tu jest? 1 na 400 Przybułek. Przybułek, okej. To ciekawa paczka. By 3 inserty. Lecimy z kolejną saszetką. Zobaczymy, co tu będzie. Swędrowski, Zator, Alomerowicz, Szywacz, Krawczyk, Janicki, Bobek 1 na 400, ok. Dobra, i kto tu jest? Team Spirit Bihanczuk 1 na 190. Ok, mega fajnie. Ładnie to się prezentuje, dobra. Kolejna saszetka. Jensen, Lederman, Koczergin, Krykun. Tego nawet nie będę czytał. Mroziński. Team Spirit Wójtowicz. Co my tu mamy? 1 na 50. Fajny, fajny limicik. Plach z Piasta Gliwice. Mega fajnie. Jeden z niższych limitów, jakie trafiłem. No oprócz tych autosów. Dobra, jeszcze 3 saszetki zostały. Szymonowicz, Jokota, Marchwiński Filip, Luis, Team Spirit Maciej Domański, Rivers Forever, Widzew z Legią Warszawa. No dobra, i co tu mamy? 1 na 400 Szymczak.
Tutaj bez limitu, ale ogólnie bardzo fajna. I to jest fajne, że mamy spotkania Legii z Widzewem od dawna są spotkaniami o podwyższonym ryzyku, ale najważniejsze mecze tych dwóch drużyn odbywały się w latach 90. ubiegłego wieku, kiedy to właśnie te ekipy rok w rok walczyły ze sobą o mistrza Polski. W tym sezonie będą twardo walczyć na boisku Luis da Silva i Rafał Augustyniak. Mega ładnie to się prezentuje. No dobra. Jeszcze dwie. Zwoliński. Szota. Mokrzycki. O, Żuzula. Sekulić. Co my tu mamy? 1 na 400 Almerowicz. Okej. Czyli ogólnie powiem wam tak, blasterek. Czy jest sens w ogóle go kupować? Wątpię. Ta karta magiczna. Gregesten, Żuchowski, Welde, Makel, Lis, Team Spirit, czyli inserty zaczynamy. Spirit, Yokota i Rejczyk 1 na 400. No i co wam powiem, no czy warto? Taki boksik kosztuje, już wam mówię ile. 115 zł. No to też z drugiej strony nie jest dużo. <clears throat> Ale z kolejnej, no tu pewnie troszkę niższe limity są niż w zwykłym boksie. Reality bodajże. Ale Reality kosztuje 200 chyba złoty. Tam jest 24 saszetki jakoś tak, bo tutaj no dwie saszetki wychodzą tu za jedną jakby. Nie no, to troszkę drożej wyjdzie, tam 200 coś. No ale tam jak chcecie zebrać kolekcję, kupcie tamto. Jak chcecie jakieś limity, więcej limitów i tym podobne, no to na pewno kupcie tego blasterka sobie i tyle, bo mówię, no niektóre fajne karty wpadają. No nic, zobaczymy. Został nam jeszcze Hobby Box i potem mają jeszcze jakieś tam z samego Sportzoo przed tym jak w Empiku były, zamówiłem, no i zobaczymy. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu i zapraszam was na grupę na Facebooku. Piątka, cześć, siemanko i co, życzę wam miłego dzionka i jakichś udanych trafów, jeżeli zbieracie kolekcję Sportzoo. Siemaneczko i cześć!